Cześć. Ten zbiorniczek pokazuję dość rzadko, chociaż go bardzo lubię. On ma w tym momencie na pewno 3,5 roku. Jest low-techem klasycznym. W zasadzie jest tutaj wewnętrzny filtr, który ma założoną gąbkę tylko dlatego, żeby po prostu jakieś tam pełechy do niego nie wpadały. No nie jest zbyt grube. Tu nawet jest cieńsze. I działa to perfekcyjnie. Teraz jest właśnie przed podmianą. Ja mu 2 tygodnie temu... Roślinki nie są w dobrej kondycji, ja zrobię potem trochę zbliżeń. Dlaczego nie są w dobrej kondycji? Dlatego, że on strasznie zarósł i ja te rośliny bardzo przyciąłem, a ta nadwódka ma taką tendencję do gubienia tych dolnych liści, jak już te mocne liście są u góry i zasłaniają światło dla tych dolnych, dlatego teraz to tak trochę marnie wygląda. Dlaczego go pokazuję? No bo go lubię, to raz, a po dwa, dlatego że powoli się zaczynam zastanawiać, czy go nie zlikwidować i nie zrobić tutaj nawet nie restartu, bo pewnie użyję tej samej ziemi. Użyję trochę innego żwirku na pewno, dlatego że ten żwirek jest troszeczkę z dodatkiem takiego żwirku dla Malawi, który miał utwardzić wodę, bo tu kiedyś tam planowałem takie rybki, które miały mieć twardszą wodę, ale generalnie to się wszystko tam nie rozjechało i nieważne. On mi teraz służył tutaj, tam chyba przez 2 lata mieszkał w nim ten bojownik, potem przez około rok mieszkały razem z tym bojownikiem gurami samuraj, które niestety to była dla nich za twarda woda i zbyt, on tu nie jest zasadowa, ale one lubią mieć bardzo niskie pH, więc to im się nie spodobało. Ale radziły sobie dość dobrze. Natomiast dobiło je to, że ja ten zbiornik, jak mi pękło duże akwarium i miałem zalaną podłogę, musiałem ją wymienić, no to ten zbiornik teraz tu, gdzie jestem, to jest garaż. Więc ja go wyniosłem do garażu i on tutaj sobie stoi w tym garażu. I niestety wszystkie gurami i bojowniki, tu jest pokrywa, ale w garażu jednak jest chłodno i to powietrze, które jest, nie jest tak ciepłe, a one sobie lubią pobierać powietrze z nad powierzchni wody i to nie było dla nich dobre. Słuchajcie, tutaj w tej chwili, poczekajcie, spróbuję zrobić jakieś zbliżenie. O, tutaj w tej chwili są te świeciki diamentowe. Jest ich 5 sztuk. Tylko one mi przeżyły z 15. Nie wiem, co się stało. One były za małe prawdopodobnie do przewożenia. Kupiłem. W ogóle bardzo lubię wystrój tego akwarium.
To są takie ładne kamienie. Kamera tego tak nie do końca to pokazuje, taką głębię i te kamienie się tak jakby przeplatają między sobą. To świetnie wygląda, ale tego tak... Czekajcie, tego tak nie widać. Nie wiem, dlaczego kamera to tak spłaszcza. Znaczy to jest telefon, nie? Więc... A te 5 sobie dobrze radzi. Potraciły ogonki, ale już im odrastają. To w ogóle u bystrzyków diamentowych już mi się wcześniej... Ja miałem już kiedyś te rybki przed właśnie pęknięciem dużego zbiornika. One pójdą znowu do dużego zbiornika. Takie coś mi się zdarzało czasami, że one potrafią potracić ogonki, jak im coś nie pasuje. No i się zastanawiam, waham się prawdę mówiąc, bo to akwarium mi się bardzo podoba, ale nie jestem... Chciałbym tutaj po prostu uzyskać trochę większą wodę i z niższym pH, w związku z czym dodałbym takiej ziemi, bo tutaj jest ziemia z kretowiska, która jest neutralna, ten żwirek jeszcze do Malawi. Dodałbym tutaj wodę taką ziemię o niskim pH, przykrył neutralnym żwirkiem i wtedy byłoby inaczej, ale jeszcze się waham. Mam też taki pomysł na taki wydrążony korzeń, który znalazłem, taki konar właściwie, konar wydrążony, który znalazłem. Zobaczymy. Ono wróci zresztą do mnie do domu już niedługo, tylko muszę poprosić kolegę o pomoc i wróci do mnie do domu, ale najpierw muszę złapać te diamenciki z powrotem i przerzucić je. Niech trochę podrosną i wtedy je przerzucę do normalnego, dużego akwarium. Ogólnie, czego ja z tym akwarium nie robiłem? Słuchajcie, to akwarium też jakiś czas stało puste. Zdarzyło mi się nawet, jak tutaj nie tak dawno likwidowałem 840, to po prostu spuściłem z niego 100% wody, wlałem 100% wody z tej 840, żeby wpuścić tutaj ryby i tutaj sobie tymczasowo były przez jakiś czas ryby. Akwarium w zasadzie bardzo trudno je zachwiać. Jest... Sobie żyje, no. A, no i ma 3,5 roku, więc takie, słyszałem jakieś takie opinie niedawno, że po pierwsze low-techy takie oparte na tej metodzie Diany Walstad, one nie wytrzymują więcej niż rok, to jakaś kompletna bzdura, bo mam mnóstwo takich akwariów. Po drugie słyszałem właśnie, że małe akwaria nie mogą być low-techami, no kompletna bzdura, miałem nawet 33 litry. No i że jakieś dno zawsze musi być bardzo grube, no to nie jest grube, jak widać. I wszystko jest dobrze.
Ważne jest, żeby były szybko rosnące rośliny i właściwie to tyle. Ja robię podmiany. Wiem, że wśród różnych jakichś tam podejść takich low-techowych jest, że nie robimy podmian, że tylko dolewki, że za żadne skarby. Nie, ja robię podmiany. Ryby lubią zawsze podmianę dostać. Świetnie się czują, jak mają podmienianą wodę i to nie są duże podmiany, robię, zależy, jak akwarium jest bardzo stabilne, to robię raz na 2 tygodnie, tak około 10-15%. Jak startuję akwarium, tak jak teraz te większe mam świeżo wystartowane w sumie, no to robię nawet raz w tygodniu podmianę. No. Dobra, wszystkiego najlepszego, <laughs> z najlepszego. Na nowy rok, gdybyśmy się nie słyszeli i trzymajcie się, hej.